Pamiętacie tę asteroidę, która zgładziła dinozaury z powierzchni Ziemi? Przygotujcie się. Możemy za naszego życia zobaczyć podobny scenariusz, a tym razem skutki mogą być jeszcze bardziej katastrofalne. Jest tylko jedna drobna różnica. Ta nowa asteroida najprawdopodobniej walnie w Księżyc. Nie, to już nie jest scenariusz science fiction. Jest asteroida o nazwie 2024 YR4, o której naukowcy mówią, że ma około 4% szans na uderzenie w Księżyc w 2032 roku. Więc co robimy? Próbujemy delikatnie zepchnąć ją z kursu, czy ją wysadzamy? Grupa badaczy, w tym ludzie z NASA, wzięła to pod lupę i zaproponowała kilka rozwiązań. Ich obawy są jak najbardziej realne. Jeśli ta skała uderzy w Księżyc, może wzbić ogromną chmurę odłamków, a jej gęstość może na kilka dni skoczyć nawet do 1000 razy powyżej normalnego poziomu. To nie byłby tylko kosmiczny bałagan. Mogłoby to zagrozić astronautom i satelitom na niskiej orbicie okołoziemskiej. Jednym oczywistym pomysłem jest lekkie trącenie asteroidy, żeby minęła Księżyc. Innym jest totalne rozbicie jej na kawałki, czyli po prostu celowa eksplozja. Eksperci używają na to sprytnego określenia, tak zwana silna destrukcja. Ale zbombardowanie asteroidy ładunkami jądrowymi jest zupełnie nietestowane. Nikt nigdy tego nie robił i wiąże się to z ogromnym ryzykiem. Można stworzyć mnóstwo mniejszych, ale groźniejszych odłamków, albo wywołać coś nieprzewidywalnego, co tylko pogorszy sprawę. W każdym razie taki pomysł leży na stole i naukowcy mogą się nad nim głowić. A teraz trochę tła. Asteroida 2024 YR4 została po raz pierwszy dostrzeżona 27 grudnia 2024 roku i zgłoszona do Minor Planet Center. To oficjalny ośrodek, który śledzi wszystkie nowe asteroidy i komety. Wkrótce potem trafiła na Sentry Impact Risk Table NASA, coś w rodzaju listy obserwacyjnej agencji dla każdej asteroidy, która potencjalnie mogłaby uderzyć w Ziemię. Przez chwilę wyglądało to podejrzanie. Spośród ponad 37 tysięcy znanych dużych asteroid YR4 była jedyną, która miała realną szansę walnąć w Ziemię w najbliższym czasie. Jej szanse wzrosły nawet do rekordowych 3,1%. Dla takich laików jak ty i ja może nie brzmi to groźnie, ale w skali kosmicznej to ogromna wartość. Naukowcy naprawdę się temu przyglądali. Na szczęście po kilku kolejnych miesiącach dokładniejszych pomiarów i ostrzejszych obserwacji udało się znacznie precyzyjniej wyznaczyć orbity asteroidy. Ostatecznie okazało się, że jej trajektoria wcale nie prowadzi w naszą stronę. Prawdopodobieństwo uderzenia w Ziemię spadło tak nisko, że praktycznie jest równe zeru. Możemy więc odetchnąć i się rozluźnić. Ziemia jest bezpieczna. Ale Księżyc? Już niekoniecznie. I właśnie dlatego naukowcy zastanawiają się teraz, czy nie wysadzić jej, zanim w ogóle się zbliży. Problem w tym, że asteroida 2024 YR4 jest całkiem spora. Według tego, co zobaczył kosmiczny teleskop Jamesa Webba, ma około 67 metrów długości, mniej więcej tyle, co 20-piętrowy budynek. To raczej nie jest kamyczek, powiedziałbym. Na początku NASA sądziła, że YRR4 ma tylko niecałe 2% szans na zderzenie z Księżycem. Ale potem teleskop Webba zajrzał tam ponownie w marcu i ta liczba natychmiast skoczyła do niemal 4%. Do maja wzrosła jeszcze raz. Sięgnęła już trochę ponad 4%. Innymi słowy, im dokładniej patrzyli, tym bardziej wyglądało na to, że ta kosmiczna skała może naprawdę uderzyć w naszego naturalnego satelitę. Z drugiej strony te nowe obserwacje pomogły NASA ustalić, gdzie dokładnie asteroida będzie 22 grudnia 2032 roku, z dokładnością lepszą o około 1/5. A gdyby asteroida naprawdę walnęła w Księżyc, NASA twierdzi, że nie zaburzyłoby to jego orbity, nie wprowadziło kołysania ani niczego aż tak dramatycznego. Ale, i to naprawdę ogromne ale, zderzenie z tak dużym obiektem wzbiłoby całą masę odłamków, a ten latający kosmiczny złom mógłby stać się poważnym problemem dla satelitów krążących wokół Ziemi, a nawet dla astronautów na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Brzmi to wystarczająco niepokojąco. Dlatego ta historia może skręcić w stronę rodem z filmu science fiction. Naukowcy na serio rozważają wysadzenie tej asteroidy. Ale w przeciwieństwie do filmu, tym razem nie chodzi o ratowanie Ziemi. Najbardziej radykalny pomysł to wystrzelenie w asteroidę serii ładunków jądrowych, zanim dotrze do Księżyca. Założenie jest takie, że jeśli uda się rozbić ją na kawałki, gdy jest jeszcze daleko, odłamki bezpiecznie rozejdą się w przestrzeni, zamiast robić kłopoty w pobliżu Ziemi. Ale oczywiście jest haczyk. Choć naukowcy mniej więcej wiedzą, jak duża jest YR4, nie znają dokładnie jej masy, a to ogromny problem. Bez tej informacji agencje kosmiczne nie są w stanie zaprojektować precyzyjnej misji, która zepchnęłaby ją z kursu. Teoretycznie można by najpierw wysłać sondę zwiadowczą, która zbliżyłaby się do asteroidy, dokładnie ją pomierzyła i pomogła dobrać najlepszy sposób na odepchnięcie jej. Ale badacze mówią, że po prostu nie ma na to czasu. Zanim zdołalibyśmy zebrać wszystkie potrzebne dane i zbudować odpowiedni sprzęt, byłoby już za późno, by przechwycić asteroidę przed oknem możliwego uderzenia w 2032 roku. Dlatego zamiast delikatnego kosmicznego szturchnięcia, niektórzy eksperci proponują pełen tryb Armagedon, tę właśnie bardzo silną destrukcję. Po ludzku mówiąc, chodzi o rozerwanie asteroidy serią wybuchów jądrowych. Oczywiście ten pomysł wiąże się z ogromnym ryzykiem, a jeśli eksplozja przypadkiem zmieni trasę asteroidy i pośle część odłamków w stronę Ziemi? Badacze przyznają, że to możliwe, ale wciąż uważają, że jej zbombardowanie może być w tych warunkach najbardziej praktycznym rozwiązaniem. Jeśli taka misja w ogóle dojdzie do skutku, trzeba by ją wystartować gdzieś między 2029 rokiem a końcówką 2031 roku. Dałoby jej to akurat tyle czasu, by dolecieć do asteroidy i ją przechwycić, zanim za bardzo zbliży się do Księżyca. Bombardowanie kosmicznych skał Może brzmieć jak przesada, ale NASA ma już pewne doświadczenie w obronie przed asteroidami. W 2022 roku przeprowadzili przełomowy eksperyment DART, czyli Double Asteroid Redirection Test. Cała ta misja miała pokazać, że ludzie mogą fizycznie zmienić tor lotu asteroidy bez używania ładunków wybuchowych. NASA wysłała niewielką sondę w listopadzie 2021 roku, a po prawie roku podróży uderzyła ona czołowo w malutką asteroidę o nazwie Dimorphos z prędkością ponad 22 tysięcy km na godzinę. Założenie było proste. Jeśli uderzysz w asteroidę wystarczająco mocno, możesz odrobinę zmienić jej orbitę, tak żeby kiedyś minęła Ziemię. I to naprawdę zadziałało. Test pokazał, że nawet stosunkowo mała sonda może zrobić ogromną różnicę. Teraz Europejska Agencja Kosmiczna chce dokładnie sprawdzić, jak duży był efekt tego zderzenia. W październiku 2024 roku wystartowała sonda następczyni o nazwie Hera z bazy sił kosmicznych na przylądku Canaveral na Florydzie. Hera jest w dwuletniej podróży do Dimorphosa i jego większej towarzyszki, asteroidy Didymos. Do października 2026 roku Hera ma wejść na orbitę wokół tej pary asteroid i zacząć zbierać dane, czyli mówiąc wprost, sprawdzić obliczenia NASA. Naukowcy z ESA liczą, że kiedy przeanalizują miejsce uderzenia, dowiedzą się, jak skuteczny był DART w zmianie trajektorii asteroidy. Jeśli okaże się, że kinetyczne uderzenie, czyli po prostu wbicie sondy w asteroidę, działa wystarczająco dobrze, przyszłe misje mogą znów sięgnąć po tę technikę. Może nawet w przypadku YR4, jeśli kiedykolwiek stanie się realnym zagrożeniem. A jeśli nie, wtedy z półki może zostać zdjęty nuklearny plan awaryjny. Tak czy inaczej, naukowcy dbają o to, żeby gdy kiedyś kosmiczna skała zagrozi Ziemi albo Księżycowi, ludzkość miała do dyspozycji coś więcej niż tylko scenariusz z Hollywood. Swoją drogą w NASA co 2 lata organizuje się ćwiczenia typu „A co jeśli z asteroidami?”, żeby naukowcy, agencje rządowe i międzynarodowi eksperci byli na tym samym poziomie przygotowania. Podczas takich symulacji specjaliści udają, że w naszą stronę leci ogromna kosmiczna skała. Potem przechodzą przez wszystkie trudne pytania, jakie tylko da się wymyślić, na przykład jak jest duża, gdzie może uderzyć, co powinniśmy zrobić. To trochę jak wielka burzy mózgów, po to, żeby, jeśli to kiedyś naprawdę się wydarzy, nie zaczynać od zera. Aby te scenariusze były jak najbardziej realistyczne, włącza się do nich Center for Near Earth Object Studies w NASA. To właśnie ci ludzie śledzą prawdziwe asteroidy i liczą ich orbity. Symulują więc całe miesiące obserwacji asteroidy razem z niepewnościami co do jej rozmiaru, trajektorii i potencjalnych stref uderzenia. Nikt nie wie dokładnie, jak duża jest asteroida, ani gdzie może uderzyć. Taka niepewność ogromnie utrudnia podejmowanie decyzji, dokładnie tak, jak byłoby w prawdziwym życiu.